Bardzo serdecznie witam bohaterów dzisiejszego dnia, Anetę i Mateusza. Witam świadków, wszystkich zaproszonych gości, rodziców, przyjaciół. Moi kochani, no nie ukrywam, że uczestniczymy w wielkim wydarzeniu i to jest wielkie wydarzenie religijne. Dlatego wszystkich bardzo, bardzo, bardzo zachęcam i zapraszam do wspólnej modlitwy w intencji naszych nowożeńców. Za chwilę to będzie małżeństwo. Jezus na zawsze ich scementuje. Już mówiłem im o tym wczoraj i dzisiaj jeszcze przypominałem, witając ich w progu naszego kościoła. Od dzisiaj to już nie będzie narzeczony i narzeczona, to już nie będzie tylko moja narzeczona Aneta, czy tylko mój narzeczony Mateusz, ale to będzie moja żona Aneta i mój mąż Mateusz. Dlatego dzisiaj wszyscy w tym wielkim wydarzeniu uczestniczymy. I tak naprawdę egzamin z waszej miłości, on wcale teraz się nie odbywa. To jest taki egzamin wstępny, tak bym mógł powiedzieć. Natomiast egzamin ze swojej miłości zdacie za 50 lat. Kiedy Anetka już nie będzie tak ślicznie wyglądała, może będzie dalej piękna, prawda? Ale już nie będzie może tak zachwycająca, chociaż życzę ci, Mateusz, żeby zawsze tak dla ciebie wyglądała. I Anetko, Mati też nie będzie już taki przystojny może, już pojawi się siwy włos, ale właśnie w twoich oczach będzie zawsze przystojny, ale to właśnie wtedy, po tych dekadach wspólnego życia będziecie zdawać ze swojej miłości. Życzę wam już teraz, moi kochani, aby ta wasza miłość była trwała, Chrystusowa i zawsze piękna i pełna jak dzisiaj. Amen.
Ja, Mateusz,
Ja, Aneta,
biorę Ciebie, Aneto, za żonę,
i ślubuję Ci
miłość
wierność
i uczciwość małżeńską
i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
aż do śmierci.
You are the one, you are my life, you're like the sun. You are the song plays in my head, words that you said. You're my only one, more than words could ever say and ever mean. Yeah, yeah. You're all I need, you are emotion. I feel complete, you are my only one. You're like no one else, glow that lights a star, and you're always my best friend. You're all I need, you are emotion. I feel complete, you are my only one. You're like no one else, glow that lights a star. You're always my best friend. You're my only one. You're my only one, ooh, yeah, the only one.